Dzisiaj przedstawimy Wam Hondę NSR 125R. No to Gosia zaczyna, nie?
No ba. Przedstawiam Wam Hondę NSR 125R. Produkcję zaczęto w roku 1988 i została ona oznaczona JC20. W 1993 przeszła ona modernizację, zyskała kocie oczy, nowe plastiki oraz aluminiową ramę. I została ona oznaczona JC22. Mamy oczywiście oznaczenia jeszcze 125R, tak jak to. Jest 125F, czyli Nakedy, oraz SP, czyli wersja sportowa. Produkcję zakończono w roku 2002, a w 2003 został on zastąpiony CBR-ką 125F. Osobiście uważam, że ten model jest o wiele lepszy, ponieważ wygląda na większy niż jest. Ten model jest z roku 2001 i najszybciej jechałam nim 150 km na godzinę. Uważam, że najszybciej osiąga swoją moc powyżej 7-8 tysięcy, ponieważ na niższych obrotach jest po prostu on mało dynamiczny. Muszę pochwalić NSR-kę za naprawdę fajną imitację wlotów powietrza, czyli dynamicznego doładowania. Dodatkowo mamy plastik na wahaczu, dzięki czemu staje się on bardziej masywniejszy, a bynajmniej wygląda jak dla mnie. Ma super układ chłodzenia, jest naprawdę dosyć wydajny. Minusami dla mnie w tym modelu są pękające plastiki, ponieważ są twarde, no i w sumie na tym modelu możemy to zauważyć. Minusem też jest spalanie. Na moją spokojną jazdę wynosi ono 4 litry, na taką mocniejszą między 7 a 8. Minusem też są te fajne kocie oczy, ponieważ dają naprawdę bardzo mało światła. W moim przypadku tutaj <laughs> praktycznie w ogóle go nie ma. <laughs> Wymiana żarówek jest dosyć uciążliwa, ponieważ jest to ciężko zrobić.
Czas na przejażdżkę Hondą NSR. Co ja tu mogę powiedzieć o tym motocyklu? No Gosia już dość dużo powiedziała, ale mogę zaznaczyć, że naprawdę wizualnie ten motocykl robi robotę. Jak na swoje lata produkcji to był świetny motocykl. NSR-kę trzeba pochwalić za moc, jak na 125 jest to bardzo dynamiczny motocykl. Motocykl ma 15 koni mechanicznych, po odblokowaniu jest to 28,5 konia mechanicznego. Warto zwrócić uwagę w dowodzie, ile jest wbite, bo jeżeli ktoś to kupuje, a ma prawo jazdy kategorii A1 albo B już od 3 lat i może jeździć 125 do 15 koni, no to jak będzie miał w dowodzie więcej, no to niestety nie będzie mógł nim się poruszać. Dlatego warto na to zwrócić uwagę. Motocykl jest bardzo dynamiczny jak na 125, ale niestety poniżej 7000 obrotów, no można powiedzieć, że nie jedzie ten motocykl, bardzo powoli się rozpędza. Dopiero powyżej 7-8 tysięcy czujemy tego powera. Odkręcamy naprawdę do 10,5 tysiąca, świetnie wkręca się na obroty i rozpędza. No motocykl w tym górnym zakresie obrotów daje naprawdę dużą frajdę z jazdy, no niestety towarzyszą też temu dość duże wibracje.
Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No jak na dwusuwa, no trzeba po pewnym przebiegu robić remont, ale NSR-ka właśnie słynie z dość dużych przebiegów między remontami. Pochwalić też muszę NSR-kę za to, że dozownik oleju jeszcze działa, no bo bywa tak, że komuś się zepsuje i zamiast wymieniać ten dozownik, to wolą robić mieszankę do zbiornika. Natomiast minusem będzie dolewanie tego oleju, bo jest zamontowany zbiorniczek pod zbiornikiem paliwa i trzeba go podnieść, żeby dolać. Mogli to umieścić w jakimś bardziej dogodnym miejscu. Spalanie tej maszyny, tak na spokojną jazdę to zaczyna się gdzieś od 4 litrów. Na taką płynną jazdę, ale dość szybko, dajmy tak autostradą, wyszedł gdzieś około 6. No a już na takie dynamiczne ciąganie na krótkich odcinkach, no to motocykl spali około 7-8 litrów nawet. Aczkolwiek wiadomo, że nikt go nie będzie ciskał cały czas w tym górnym zakresie obrotów, więc można przyjąć, że tak będzie mu tak gdzieś wychodzić 5,5 litra średnie spalanie. Ceny zaczynają się tak gdzieś od 4,5 do 8 tysięcy za takie ładne egzemplarze. Honda ta już nie traci na wartości, więc możemy być pewni, że sprzedając ją za 2 lata dostaniemy podobne pieniądze. Jeśli ktoś szuka 125 w dwusuwie, to jest to naprawdę motocykl godny polecenia. To chyba wszystko, co mam do powiedzenia w tym temacie, także do następnego.